Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj materiał z domu, bo jakoś tak mi się umyślił w głowie, że chciałem go zrobić, a nie mam możliwości wyjścia w teren. Dlatego też realizuję materiał z domu, taki, który mogę zrobić z domu. Macie na moim kanale materiały o różnych nożach. Tych noży, kto śledził mój poprzedni kanał, przerobiłem bardzo dużo. Bardzo dużo. Pracując nimi, ćwicząc nimi, czy robiąc podstawowe czynności, nawet te prozaiczne, kuchenne. Dzisiaj kolejna marka, tak naprawdę zrodzona z potrzeby, a nie z pasji, którą jest Victorinox, szwajcarski Victorinox. Jeżeli ktoś z Was twierdzi, że Victorinoxem nie potrafi zrobić wielu rzeczy, nie mówię wszystkiego absolutnie, bo wszystkiego się niczym nie da zrobić, poza głową, to proponuję sięgnąć do kanału mojego już, no w tej chwili mogę powiedzieć, przyjaciela, bo poznałem go poprzez YouTube'a, Felixa Immlera ze Szwajcarii. Victorinox. Kilka słów, jak zwykle przy takich markach nożowych, o samej marce, czyli o nazwie, o firmie Victorinox. Firma powstała tak naprawdę w 1860 roku, czyli koniec XIX wieku. Należała do i należy do rodziny Einklerów ze Szwajcarii. Pierwszym założycielem był niejaki Karl, który kształcił się zarówno we Francji, jak i w Niemczech. Dlaczego Karl założył tę firmę? No pewnie dlatego, dlaczego my zakładamy firmy, bo chciał zarobić pieniądze, chciał się utrzymać. Jaka była końcówka XIX wieku? No to wszyscy wiemy, no był boom, przemysł się rozwijał i tak dalej. Kto jest biegły w historii, a wiem, że jeden z moich subskrybentów jest biegły w historii, bardzo Cię pozdrawiam serdecznie, to zapewne może zrobić wykład na temat końcówki XIX wieku. Ja też jestem historykiem, ale nie mam zamiaru w jakikolwiek sposób tutaj snuć elaboratów i opracowań akademickich na temat XIX wieku. Firma Victorinox rozpoczęła swoją pracę od narzędzi kuchennych typu noże. Właściciel tej firmy, który, jak wspomniałem wcześniej, kształcił się we Francji i w Niemczech i mógł widzieć pracę choćby nawet takie jak Opinela, doszedł do wniosku, że taki nóż pasterski, taki nóż do wszystkiego może się przydać. No i wyczuł pismo nosem, bo był biznes, ponieważ armia austriacka nie miała swojego noża, a używała karabinów Schmidt-Rubin pod koniec XIX wieku, którym mankamentem było to, żeby był do nich dołączony śrubokręt, ale śrubokręt był dość dużym narzędziem. W 1867 roku bodajże, z tego co czytałem, właściciel firmy Victorinox, Karl, z 25 innymi, można powiedzieć, nie wiem, nożorobami albo osobami zajmującymi się wyrobem noży, zrobili takie konsorcjum, które zaproponowało armii szwajcarskiej, że wyposażą ich w scyzoryk. Ten scyzoryk był jednak za ciężki, nie sprawdził się. A całe konsorcjum tak naprawdę nie zapisało się jakoś specjalnie barwnie w historii. Mówiły jaskółki, no właśnie. Karl podupadł, jego przedsiębiorstwo podupadło, jego firma podupadła. Szwajcaria, jak wiecie, jest krajem niewielkim. Jest krajem, który nie zamieszkuje wiele osób, ale jest krajem dość bogatym. I tutaj na pomoc przyszła rodzina Karla, głównie jego mama, oferując mu środki, aby swoją pasję mógł w dalszym ciągu wykonywać.
Karl podjął się wyzwania i dotarł do takiego etapu, że ministerstwo zezwoliło używania zarówno jemu, jak i rodzinie Wenger szwajcarskiego krzyża na swoich produktach. Później zmarła mama Karla, chcąc w jakiś sposób uhonorować swoją mamę, Karl nazwał firmę Victoria od jej imienia. Natomiast już w XX wieku firma Victorinox zaczęła produkować, testować stale i zaczęła produkować swoje produkty ze stali nierdzewnej, ze stali inox. Stąd Victoria Inox, Victorinox, tak? W trakcie działania jego firmy wojsko szwajcarskie otrzymało kolejną próbę scyzoryków od, no bo jak nie sprawdziły się szwajcarskie, to gdzieś trzeba było szukać tych scyzoryków. Od firmy Solingen, od niemieckiej firmy Solingen. Okazało się, że te scyzoryki były praktycznie takie same jak scyzoryki Karla i scyzoryki, które proponowało konsorcjum osób, które zajmowały się wyrobem noży, ale były lżejsze. I armia szwajcarska z wiadomych względów wybrała scyzoryki lżejsze. 15 tysięcy egzemplarzy firma Solingen zaopatrzyła szwajcarskich żołnierzy. Przypomnijmy, że Szwajcaria jest krajem neutralnym. Co dalej się dzieje? Dalej Karl, oczywiście tak jak wielu producentów noży, na przykład Martini, o którym Wam opowiadałem, fiński Martini, udaje się do Stanów Zjednoczonych, aby promować swoje produkty jako noże kieszonkowe. Jako noże kieszonkowe, które nie mają blokady, które są na tyle uniwersalne i wielofunkcyjne, że można z nimi zrobić bardzo wiele rzeczy.
Co spowodowało, że Amerykanie wybrali ten nóż? Przede wszystkim akcja reklamowa dystrybutora noży. I tutaj sięgnę do internetu, ponieważ nie pamiętam nazwy, ale już Wam powiem, kto dystrybuował noże marki Victorinox w Stanach Zjednoczonych. Forschner Group, tak się nazywała firma, która dystrybuowała scyzoryki, noże Victorinox w Stanach Zjednoczonych. I to były scyzoryki, które już zaczęto tam reklamować w latach 50. Jeżeli ktoś, znowu tutaj będę starał się w jakiś sposób opowiedzieć troszeczkę do tyłu, albo poproszę Was o doczytanie, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, bo nie będę wszystkiego opowiadał. Jakie były realia reklamy, pierwszych reklam powojennych w Stanach Zjednoczonych. Można przeczytać doskonałe opracowania na ten temat, w jaki sposób w podświadomości osób kupujących można było wywrzeć presję na to, że będą miały mieć potrzebę do tego, aby zakupiły dany, aby posiadały dany produkt. Może nie zakupiły. Chodziło o wynalezienie środka, poprzez który można było wmówić człowiekowi, że potrzebuje coś, że potrzebuje rzecz. No i tak to się kręci od lat 50. właśnie ubiegłego wieku. A to możecie na przykład zobaczyć nawet na kanałach YouTube'owych, bushcraftowych, jeżeli dobrze popatrzycie i dobrze właściwie ocenicie, w jaki sposób kto przedstawia rzeczy, których rzekomo używa, albo rzeczy, które gdzieś tam, skądś tam, coś tam, to możecie sobie sami wyciągnąć wnioski. Ja nie będę pokazywał palcem, nie czuję się tutaj ekspertem w tej dziedzinie. Ja jestem tylko i wyłącznie prostym wieśniakiem z Wadowic. Po tragedii World Trade Center firma Victorinox straciła 30% ponad rynku sprzedaży swoich produktów. Dlatego też rozwinęła bardziej inną gałąź. Tą inną gałęzią były produkowane już od 1989 roku zegarki pod logo Victorinoxa, torby, podróżne głównie i perfumy, które oczywiście także były reklamowane przez różnych znanych ludzi, którzy w taki czy inny sposób wywierały w jakiś sposób podświadome pragnienie posiadania danej rzeczy. No tak to się niestety odbywa. Też się na tym łapię, że czasami coś kupuję, bo ktoś, kogo cenię, powie, że to jest niezłe, dobre albo fajne, nie? W latach 70., czyli koniec XX wieku, NASA zamówiła na przykład 15 noży Craftsman, czy 150, czy 15, no nie, 150 noży Craftsman do celów właśnie używania ich na stacjach kosmicznych, w statkach kosmicznych. Były na zewnątrz, z tego co czytałem, nawet pomagając naprawiać usterki stacji kosmicznych. Był też taki słynny serial, który nie wszyscy z Was, nie wiem jak wiekowo mnie oglądacie, możecie kojarzyć, czyli MacGyver, tak? Zawsze używał scyzoryka Victorinox. Scyzoryki Victorinox również, tak jak na przykład pan Włodzimierz Putin daje swoim oficjelom noże Kizlara w prezentach. To jest ulubiona marka pana Włodzimierza. To jest Kizlar. Tak amerykańscy prezydenci, praktycznie wszyscy, używali scyzoryków Victorinox. Dawali je w prezencie swoim oficjelom, swoim gościom. I tutaj gdzie jest geniusz, tak? Bo ugadałem się o historii, a tak naprawdę nie wiem, czy was coś w ogóle historia takiej marki jak Victorinox interesuje, skoro większość z was chodzi z dużymi nożami do lasu, bo nie potrafi sobie poradzić bez mniejszych noży, no nie? Taki nóż to się bierze jako tak zwany backup, albo bierze się go, nie wiem, turystycznie, albo coś tam, albo coś tam. Dlatego mówię, warto zobaczyć na przykład, jak Felix robi kajak takim nożem, albo jak robi fotel takim nożem, norweski fotel w stylu wikińskim, albo jak robi basen zimą.
przy użyciu również Victorinoxa. Warto na kanał Felixa sobie zobaczyć, ja na pewno taki dobry nie jestem. W 2005 roku Victorinox wykupił Wengera, czyli drugą markę szwajcarską i połączył to. Victorinox produkuje swoje modele jako Victorinox, Wengery, które przejął, również produkuje jako Victorinox. Czasami występują nazwy Delemont, czyli miejscowość, w której Wenger miał swoją siedzibę. W czym jest geniusz? Przede wszystkim taki scyzoryk kupicie wszędzie. Praktycznie wszędzie. Począwszy od internetu, skończywszy na lotniskach, dworcach kolejowych, kioskach ruchu za granicą. W Polsce nie widziałem jeszcze. W firmach, które trudnią się sprzedażą papierosów. Polecam bardzo serdecznie sklep w Bielsku Białej w Sferze. Jak ktoś będzie, bardzo duży wybór mają Victorinoxów. Praktycznie chyba całą gamę. Na czym Victorinox opiera swój sukces? Na prostocie. Na prostocie i na dobrej obróbce stali. Ktoś mówi, że stal się tępi. I ma rację, i ma rację. Ktoś mówi, że ESI się tępi. I ma rację. Ktoś mówi, że kabar się tępi. I ma rację. Ktoś mówi, że nóż fiński się tępi. Też ma rację. I wielu ludzi mówi, że Victorinox się tępi. I też ma rację. Tylko mało kto bierze pod uwagę coś takiego, że jest narzędzie, które nazywa się osełka. I tutaj istnieje stereotyp bushcraftowca, który nosi ze sobą kamienie do lasu albo osełkę ciężką diamentową, albo lekką diamentową, ale nosi osełkę, gdzie musi ją przytwierdzić, gdzie musi równo zachować kąt, gdzie musi różne rzeczy zrobić, mieć wodę, żeby ją pomoczyć, pełne namaszczenie. Wręcz po prostu jakby nóż był nie wiadomo czym, a nie narzędziem. Tak jak powiedziałem, Victorinox ma kilka osełek. To jest osełka, którą ja bardzo lubię i preferuję. Dlaczego? Dlatego, że mogę przy pomocy kilku pociągnięć, zachowując kąt, naostrzyć. Oczywiście nie w ten sposób, bo tak to sobie można do łapki wbić. Trzeba nóż ułożyć na podstawie i dopiero wtedy ostrzyć. O tak.
Za pomocą takiej osełki jestem w stanie ten nóż naostrzyć do wartości roboczej. Natomiast jeżeli sobie ją rozłożę i złożę ją tutaj i przejadę kilkukrotnie, tak jak ostrzy się nóż, to jestem w stanie ten nóż wyostrzyć tak naprawdę na brzytwę. A jeżeli posiadam pasek skórzany w spodniach, no to już jest zupełnie super sprawa, tak? Bo jeszcze go wypoleruję dodatkowo. Victorinox ma różne noże. Ja osobiście preferuję, chociaż używałem różnych, bardzo różnych, począwszy od Wengerów, skończywszy właśnie na najprostszych Victorinoxach. Ja proponuję i polecam, i promuję, i będę promował, i nikt mi tego nie zabroni, bo za to płacę ja, a nie mi płacą. Najprostsze scyzoryki Victorinoxa. Natomiast ja wybieram zawsze model, który ma składaną piłę. Moimi ulubionymi modelami to jest model Camping, czyli właśnie ten, który mam w dłoni, który posiada korkociąg, i model Hiker, który zamiast korkociągu ma dokładnie te same narzędzia, które Camping, zamiast korkociągu ma śrubokręt Phillips. To są dwa moje ulubione modele noży. Stal, z której zrobiony jest Victorinox. Popatrzcie, to noszę już któryś rok przy kluczach, zarówno tę latarkę krócej, bo ją noszę z rok czasu, bo wcześniej miałem Feniksa. Natomiast tą zapalniczkę już noszę ze 4 lata. Pomijam fakt, że ja jej nigdy nie nabijałem benzyną. Raz, raz. I ta uszczelka, która jest tutaj, ten o-ring, wystarcza. W porównaniu z Egzotakiem, który kosztuje 200 ponad złotych, wydaje mi się, że 30 złotych to jest super sprawa. Jest mniejsza, troszkę cięższa niż Egzotak. Nie o tym chciałem mówić. Stal, która jest w Victorinoxie. 4 lata na tym karabinku noszę sobie przy kluczach, które się majdają, które mi wypadają z kieszeni i tak dalej. Noszę sobie ten zestawik. Czasami noszę go, jak gdzieś idę na przykład w góry, aby nie zgubić, to noszę sobie to w ten sposób, nie? Ze scyzorykiem. To jest właśnie ta prostota, która wymaga od nas kreatywności. Stal Victorinoxa. Kiedyś dokupiłem takie ustrojstwo. Tutaj się naciska od góry. Tutaj się przytrzymuje w palcach. I można mieć taką szybko złączkę, nie? Do kluczy. Nie używam, ponieważ nie mam takiej potrzeby. Ale kupiłem sobie i ona leży, więc trudno jest mi powiedzieć. Natomiast wiem, że używają tego ludzie i bardzo sobie chwalą.
Ostrzenie widzieliście, jak można przeprowadzić w Victorinoxie. Bardzo prosto. Natomiast jedyną rzeczą, o której można pamiętać, nie trzeba absolutnie, to jest naoliwienie. Victorinox również ma swoje jakieś tam oleje, ale to może być zwykły olej jadalny. Raz w roku kapnięcie sobie kropelki pomiędzy te narzędzia. Nie będę wam absolutnie mydlił oczu i mówił, że słuchajcie, z takim nożem to zrobicie w lesie wszystko, bo byłbym hipokrytą, dlatego że ja też bardzo, ale to bardzo lubię na przykład zabrać sobie do lasu baka. Bardzo, ale to bardzo lubię zabrać sobie esi do lasu i pobawić się, postrugać, czy morę na przykład, albo jakąś kauhawę, achti, lappi, nie wiem, jakiś nóż fiński. Natomiast na pewno będę was namawiał do jednej rzeczy i z całą stanowczością i odpowiedzialnością będę was namawiał do jednej rzeczy, abyście się uczyli obsługi takiego narzędzia. Dlaczego? Bo jest ono bezpieczne, bo można go przenieść tak naprawdę wszędzie, bo można go kupić wszędzie, bo jeżeli go zgubicie, to go zawsze odkupicie za niewielkie pieniądze, bo to jest w granicach 80 do maksymalnie 100 zł, a nawet są tańsze, jak Bantam na przykład, bo kosztuje 60 zł. I będę was namawiał do tego, żebyście właśnie włączali swoją kreatywność, ponieważ jeżeli ostatnio rozmawiałem z kimś i powiedziałem mu, słuchaj, to jest fantastyczne ostrze do rzeźbienia. Popatrzył na mnie jak na zjawisko atmosferyczne jakieś, co najmniej, i mi powiedział, to jest niemożliwe, Tomek. Ja mówię, słuchaj, ale ja ci to pokażę. I nie wiem, 5 minut zrobiłem na przykład guzik. Taka zabawa. 10 do 15 minut robicie dziecku swojemu samochodzik na przykład, który normalnie jeździ. Mały, niewielki karmnik dla ptaków. Przy pomocy tego scyzoryka zrobiłem ul dla pszczół, dla dzikich pszczół. A całą resztę, co można zrobić z Victorinoxem, w jaki sposób robi to osoba, która zajmuje się tym, promuje tę markę, możecie zobaczyć na kanale mojego przyjaciela Felixa Immlera, którego bardzo pozdrawiam, bo jest W moim odczuciu najlepszą osobą, która wykorzystuje tradycyjnego szwajcarskiego Victorinoxa, tradycyjny szwajcarski scyzoryk do celów zarówno bushcraftowych, jak i survivalowych. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam i oczywiście zapraszam do lasu.